Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj <clears throat> pokażę Wam 13-dniowe młode. No, wyciągnę zaraz samicę. Samica okociła się 14 lutego. Dzisiaj mamy 27 luty. <clears throat> Wyciągnę samicę i zaraz do Was wracam. Dobra, już jesteśmy. Widzicie, gniazdko jest. O, są młode. Wyciągniemy. O. Widzicie, jeden młody. Pokażę wam jeszcze drugiego. O. Takie rodzeństwo. Są tylko dwa młode. Wygląda na to, że mogą mieć całkiem fajną barwę. Mają taki nalocik <clears throat> czarny. No, na dworze jest trochę zimno, w nocy było -5. Nie będę ich męczył już. Zakryjemy, bo zimno jest na dworze. Dobra. I co? Spiszcie, co sądzicie o tych młodych. Moim zdaniem samica je bardzo dobrze wychowuje. Na 13 dni są całkiem spore. Myślę, że niedługo już wyjdą z gniazda. I mam jeszcze do Was takie pytanie. Kiedy mogę wyrzucić obornik od samicy? <clears throat> Bo już jest tu całkiem trochę brudno, a boję się, żeby samica nie odrzuciła młodych. Poza tym samica jest troszkę nerwowa. Także jakbyście mogli mi doradzić. I kiedy mógłbym je <clears throat> przenieść do innej klatki. Bo nie wiem, czy wiecie, samica okociła się w pojedynczej klatce. A chciałbym przenieść je do takiej klatki wykotowej, żeby miały po prostu więcej miejsca. Nie wiem, czy jak młode wyjdą z gniazda, dopiero wtedy je przełożyć. Piszcie po prostu w komentarzach, jeśli możecie. Chciałem Wam jeszcze podziękować za dużą ilość subskrypcji, która przybyła w tym tygodniu. No i proszę Was o jeszcze więcej. Może niedługo dobijemy do 100. Z okazji 100 subskrypcji postaram się zrobić Q&A dla Was. Także co, na razie kończymy. Trzymajcie się, cześć.